Politycy Prawa i Sprawiedliwości oburzeni są działalnością Platformy Obywatelskiej. Mówią, że partia grabi Szczecin podobnie jak to miało miejsce zaraz po II wojnie światowej, a chodzi o wystawienie na sprzedaż stoczniowych suwnic i żurawi przez będącą w upadłości warszawską spółkę komunalną.
Za chwilę suwnice, dźwigi, dzisiaj jeszcze mogące być uruchomione i służące produkcji okrętowej, zostaną sprzedane właściwie na złom, bo były one budowane i zamawiane, kupione i instalowane do konkretnej produkcji, do konkretnej infrastruktury na terenie Stoczni Szczecińskiej.
Posłowie mówią, że złożą wniosek do prokuratury o popełnieniu przestępstwa. Podkreślali, że nie można w ten sposób rozgrabiać majątku stoczni. Suwnice, które są teraz kartą przetargową, budowane były z przeznaczeniem wyłącznie dla Stoczni Szczecińskiej. Teraz mogą iść na złom.
Zarówno te duże suwnice, jak i te małe, mniejsze samobieżne, jedne i drugie były szyte na miarę. To znaczy one były budowane tylko dla Stoczni Szczecińskiej w oparciu o parametry naszych pochylni. Była to inwestycja prowadzona, przypomnę, w latach 98-99, 1998-99 ze środków własnych stoczni, razem z budową nowych pochylni. Same suwnice to było 120 milionów ówczesnych złotych.
Politycy podkreślali, że nie można dopuścić do tego, by majątek stoczniowy był grabiony przez polityków PO i sprzedawany na złom. Dodali, że zgodnie z prawem nie można sprzedać szczecińskich suwnic.
Wszyscy potencjalni nabywcy, to mówimy po raz kolejny, muszą mieć świadomość, że będą, i ostrzegamy, że będą kupowali majątek z wadą prawną. To jest A i B od pasera, bo państwo polskie nie jest prawowitym dysponentem, właścicielem tego majątku.
Joachim Brudziński nie krył zdenerwowania tą sytuacją i porównał ją do rządów Sowietów.
Trzeba Sowietów do tego, aby Platforma Obywatelska grabiła ze Szczecina z porównywalną siłą jak po 1945 roku.
Przedstawiciele partii nawiązali również do ostatniego rankingu najdroższych miast, gdzie na pierwszym miejscu uplasował się Szczecin. Według polityków Prawa i Sprawiedliwości to wina Platformy Obywatelskiej.
Platforma próbuje odwrócić uwagę w Szczecinie od swojej odpowiedzialności. Opowiada jakieś bzdety i przepraszam za określenie, ale inaczej to się nie da tego ująć, pierdoły o tym, że Szczecin jest drogim miastem i Szczecin jest biednym miastem i miastem drogim przez Platformę. Platforma jest akuszerem biedy i bezrobocia w Szczecinie.
Działacze PiS zaapelowali do związkowców, aby utworzyli front obrony majątku stoczniowego. Mówili również, że szczecinianie muszą bronić potencjału gospodarczego miasta, by majątek stoczniowy nie służył jako łata na dziury budżetowe państwa.